Poniedziałek to jest podział łupów, a nie konstrukcja budżetu. Pierwszy raz w tej kadencji ja uczestniczę w jakiejś wymianie dyskusji na poziomie Komisji Budżetu, Finansów i Inwestycji. To ta tak zwana superkomisja, w której zasiada między innymi trójka państwa z prezydium. A powiem tak, słucham i nie wierzę w to, co opowiadacie. Była dyskusja w poniedziałek na komisjach o zdjęciu ulicy Cisowej. No, szanowni państwo, biorąc pod uwagę zarządzenie wójta w sprawie konstrukcji budżetu, tam za priorytet miały być uznane inwestycje, które będą inwestycjami kontynuowanymi. Ja wam przypomnę, że w starym składzie Rady, bodajże w 2019 roku ulicę Cisową wrzuciliście zarówno do WPF-u, jak i do budżetu. Była ona robiona tak, a nie inaczej. Była ona robiona tak, że potem została po latach projektowania zdjęta. A teraz kolejna próba podejścia pod tą ulicę, kiedy udało się zorganizować punkt zrzutu wody, czyli jak gdyby te rzekome problemy znikają. No, ustami przewodniczącego Komisji Budżetowej pana Maja to ma zejść. No, z całym szacunkiem, nie wiem, ta kwota oszczędności wszystkich, które radny Maj zaplanował, to jest 300 czy 400 tysięcy złotych. To przy samych wydatkach majątkowych mówimy o 1%. To taki program oszczędności, wiecie, no wstyd go ogłosić, tak? Ja przypomnę jeszcze jedną rzecz. Dlaczego mówię, że ten brak pracy Komisji Budżetu, Finansów i Inwestycji, Superkomisji. Rok, tak jak wam mówiłem, 21 to 8,3 miliona zadłużenia. Na koniec przyszłego roku 52,5. Szanowni Państwo, ta zabawa jest bardzo groźna dla budżetu. Te oszczędności to jest tak naprawdę, no to jest dzielenie łupów, uderzanie w niepokornych i to ma tylko ten charakter. I teraz pytanie, jak wy obradujecie? No przecież jeżeli wybieracie, czy ta inwestycja jest ważniejsza, czy tamta, no to jakiś podstawowy wskaźnik, choćby ta ilość docelowo utwardzonej nawierzchni na mieszkańca. No, dyskusja na tym, że to zrzucamy, a tu... To jest dramat. Zwrócę uwagę jeszcze na jedną rzecz, bo tych potrzeb, przejrzałem wnioski do budżetu, było masa. Szanowni Państwo, ja wiem, że jest bardzo dużo potrzeb. Sam zgłosiłem kilkanaście wniosków, no ale potrzeby Państwa z Komisji Budżetowej to jest 20 parę wniosków u jednego i pod 20 u drugiego. I dwa wnioski radna Malarowska, radny Maj. No tam no jest to duża ilość i tak jak u większości z was będzie duża. Natomiast przy tych dwóch wnioskach to, co mnie uderza, że jedno z państwa zmieściło to wszystko na jednej kartce, stronie A4, drugie na półtora. I teraz powiem wam, że no zmieścić tyle wniosków na tak małym obszarze pracy, bez uzasadnienia, bez konkluzji, bez jakichś przemyśleń, no ten poziom składania wniosków mnie osobiście bardzo martwi i pokazuje, na jakim poziomie rzetelności składamy te wnioski do budżetu, nawet bez uzasadnień. I ilościowo jest ich po prostu dużo, natomiast Czy za nimi coś idzie poza podziałem łupów? Ja wątpię. Dziękuję.